Z serii Stało się jutro, opowiadań fantastycznych zbiór 11. Ilja Warszawski, Pojedynek. Przy końcu schodów przesadził poręcz i pomknął przez westybul. Czasu pozostało niewiele, równo tyle, by zająć pozycję wyjściową na początku alei, rozwalić się na ławeczce i doczekawszy się wyjścia drugiego roku, zaprosić ją na mecz. Następnie zjedzą kolację w studenckiej stołówce, po czym, co będzie później, nie wiedział. W takich sprawach zawsze polegał na swojej intuicji. Był już myślami w parku, kiedy w głośniku rozległ się głos. Studenta pierwszego roku Mucharzyńskiego, indeks fenotypu 1386/16 M B, pilnie wzywa do siebie dziekan Wydziału Radiotechnicznego. Decyzję trzeba podjąć natychmiast. Do zbawczych drzwi pozostało zaledwie kilka kroków. Złożywszy usta w trąbkę, odchyliwszy rękami uszy, zmrużywszy lewe oko i utykając na prawą nogę, spróbował przemknąć obok analizatora fenotypu. Przestańcie pajacować, Mucharzyński. To już był głos samego dziekana. Spóźniłem się. W ciągu ułamków sekund urządzenie analityczne na podstawie wskazanego indeksu wyszukało go wśród 10 tysięcy studentów i teraz obraz wykrzywionej gęby widniał na teleekranie w gabinecie dziekana. Mucharzyński przywrócił wargom normalne położenie, puścił uszy i z wciąż jeszcze zmrużonym okiem zaczął rozcierać kolano prawej nogi. Chwyt ten, jak sądził, powinien był przekonać dziekana, że to nagły atak reumatyzmu. Ciężko westchnąwszy, wciąż jeszcze utykając, skierował się na drugie piętro. Przez kilka minut dziekan z zainteresowaniem przyglądał się jego fizjonomii. Twarz Mucharzyńskiego przyjęła odpowiadający sytuacji wyraz ponurego skupienia. Obliczał on w myślach, ile trzeba mu będzie czasu na dogonienie tej studentki drugiego roku, jeżeli dziekan... Powiedzcie, Mucharzyński, czy was coś w ogóle interesuje? Dziwne pytanie. Interesowało go wiele rzeczy. Po pierwsze to, kogo bardziej kocha. Nataszę czy Musię. Po drugie pozycja Spartaka w tabeli turniejowych rozgrywek. Po trzecie ta studentka drugiego roku. Po czwarte, no słowem, krąg jego zainteresowań był dość szeroki, ale nie warto było wtajemniczać w to wszystko dziekana. Interesuje mnie zawód inżyniera radiotechnika, odpowiedział skromnie. Było to prawie zgodne z prawdą. Wszystkie jego życiowe plany w ten lub inny sposób ściśle związane były z pobytem w miasteczku uniwersyteckim, do którego, jak wiadomo, ludzie przyjeżdżają po to, by i tak dalej. W takim razie możecie mi wyjaśnić, dlaczego pod koniec drugiego semestru nie zdaliście ani jednego zaliczenia? Oj, niedobrze, pomyślał Mucharzyński. Skreślą mnie jak amen w pacierzu skreślą. Może dlatego, że specyfika maszynowego nauczania, zaczął niepewnie.
O właśnie, specyfika. Przerwał mu dziekan. Już 3 automaty uczące odmówiły zajmowania się wami. Na co wy liczycie? Najtaktyczniej było uznać to pytanie za retoryczne i pozostawić je bez odpowiedzi. Dziekan z zadumą bębnił palcami w stół. Mucharzyński patrzył przez okno. Alejką szła rudowłosa studentka drugiego roku. Idący obok niej dryblas w błękitnej podkoszulce niósł wiosła. Chyba wszystko jasne. Drugi bilet na mecz trzeba będzie odstąpić komuś. W pobliżu stadionu zawsze kręci się dużo ładnych medyczek. Nie chciałbym was skreślać, nie przekonawszy się uprzednio, że próby dania wam inżynierskiego wykształcenia skazane są na niepowodzenie. Mucharzyński najchętniej zrejterowałby, ale było to ryzykowne. Bardzo się cieszę, powiedział opuściwszy głowę, że wierzy pan jeszcze w moje możliwości. Gdyby mowa była o pańskich możliwościach, to już od dawna nie byłoby pana na liście studentów. Ja mam na myśli możliwości automatów uczących, w które jeszcze wierzę. Słyszeliście o UFZSZ? Oczywiście to... Pauza stawała się męcząca. Oczywiście, że słyszeliście, uśmiechnął się dziekan. Przecież na pewno czytacie wszystkie prace Katedry Automatów Uczących. UFZSZ to uniwersalny wykładowca ze sprzężeniem zwrotnym. Mam nadzieję, że wiecie, co to takiego sprzężenie zwrotne. No cóż, w ogólnych zarysach, powiedział ostrożnie Mucharzyński, będę demonstrować UFZSZ na Międzynarodowym Kongresie w Wiedniu. Teraz w celu określenia jego funkcjonalnych możliwości uczy on kontrolną grupę studentów. Bardzo nie chciałbym w wyraźny sposób obniżać średniej ocen jego uczniów. Ale elementarna przyzwoitość każe mi wypróbować go na takie, no, słowem na was. Krótko mówiąc, włączam pana do kontrolnej grupy. Dziękuję. Mam nadzieję, że wbije on panu do głowy przynajmniej minimalną ilość wiadomości. Jego schematy. Schematy jakichś tam automatów niewiele interesowały Mucharzyńskiego. Z wyrazem napiętej uwagi na twarzy myślał o tym, że prawdopodobnie kończy się już pierwsza połowa i że w najgorszym wypadku Natasza... W ten sposób w czasie nauki wasz mózg tworzy jedną całość z urządzeniem analitycznym automatu, który bez przerwy zmienia taktykę nauczania w zależności od przebiegu przyswajania materiału przez studenta. Jasne? Jasne. Dzięki Bogu, możecie iść. 1342 rekonesans logiczny, 16 wariant dowodu teorii i znów urządzenie blokujące przekazuje sygnał. Materiał nieprzyswojony. Zmiana taktyki. Znów rekonesans logiczny. Udowodnienie teorii wymaga posiadania wiadomości z zakresu szkoły średniej. Rozkaz. Przystąpić do wykładania początków algebry. Sygnał. Materiał przyswojony w stopniu dostatecznym. Przeskok na dowód teorii, pod koniec dowodu sygnał. Wyjściowe wiadomości zapomniane. Znów rozkaz, znów rekonesans logiczny. Na tablicy zapala się czerwony sygnał. Przegrzanie. Z transformatora wali dym. Automat wyłącza się.
Mucharzyński zdejmuje z głowy dipol i wyciera pot. Tego jeszcze nie było. On czuje nawet sympatię do tego starego elektronowego lektora egzaminatora. Z nim jest nieporównanie łatwiej. Można przespać cały wykład, a potem po prostu nie odpowiedzieć na pytanie. Przy UFZSZ człowiek nie uśnie. Dobrze, że automatyczny system bezpieczeństwa od czasu do czasu wyłącza go. Rozmyślania Mucharzyńskiego przerywa dzwonek wideofonu. Na ekranie dziekan. Dlaczego próżnujecie? Automat nie chłodzi. Na nieszczęście na tablicy zapala się zielona lampka. Mucharzyński wzdycha i umocowuje na głowie dipol. Znów logiczny rekonesans i w mózgu Mucharzyńskiego pojawiają się znienawidzone przezeń równania. Usiłuje walczyć z automatem. Myśli o tym, co by było, gdyby Giemientiew nie spudłował pod koniec drugiej połowy. Próbuje wyobrazić sobie studentkę drugiego roku w dwuznacznych sytuacjach, ale wszystko na nic. Logiczny rekonesans, sygnał, rozkaz, zmiana taktyki, sygnał, logiczny rekonesans. Upływa 7 dni i o cudo! Nauka już nie wydaje się Mucharzyńskiemu tak męcząca. Automat widać też się do niego przystosował. Coraz rzadziej zapalają się sygnały przegrzania. Upływa jeszcze tydzień i znów głośniki drą się na cały instytut. Studenta pierwszego roku Mucharzyńskiego, indeks fenotypu 1386/16 MB, wzywa dziekan Wydziału Radiotechnicznego. Tym razem nie chowa się przed wszystko widzącymi oczami fenologicznego analizatora. Gratuluję wam, Mucharzyński, mówi dziekan. I jak się okazuje, macie niezwykłe zdolności. Po raz pierwszy w życiu Mucharzyński rumieni się. Sądzę, odpowiada skromnie, że należałoby raczej mówić o zadziwiających możliwościach UFZSZ. To rzeczywiście wspaniały wynalazek. Kiedy mówię o waszych zdolnościach, to mam na myśli właśnie was. Co zaś się tyczy UFZSZ, to dwutygodniowy kontakt z wami nie wyszedł mu na dobre. Teraz nie jest to już zwykły automat, lecz jakiś Don Juan, Casanova, po prostu babiarz. Stawia wyższe oceny tylko ładnym studentkom. Ponadto stał się zajadłym kibicem piłkarskim i zaraził tą pasją całą kontrolną grupę studentów. Niesamowicie się rozleniwił. Jutro go demontujemy, a was sami rozumiecie. Rozumiem. Życzę panu dalszych sukcesów w nauczaniu tych, no słowem, studentów. Ukłoniwszy się nisko, Mucharzyński ruszył w stronę drzwi. Dokąd? Jak to dokąd? Kupić bilet do domu. Przecież skreślił mnie pan z listy studentów. Rzeczywiście skreśliliśmy pana z listy studentów, ale za to mianowaliśmy starszym laborantem katedry automatów uczących. Odtąd ani jedna maszyna ze sprzężeniem zwrotnym nie opuści laboratorium, nie wytrzymawszy pojedynku z wami. Jesteście dla nas bezcennym skarbem. Dymitr Bilenkin. Chłód na Transplutonie.
Promień światła wzniecił pod nogami lodowe płomienie ciemności, unosiły się ku górze jak dym. Później pod wpływem zmęczenia się wzroku monotonią światło zamieniło się w owal przezroczystej materii, w której ciałem trzeba było torować drogę przez stawiające opór ciemności. Tam, gdzie obłok rozpruwały iskrzące klingi brył, światło wyciekało na boki, zastygając płaskimi kałużami, a kiedy promień lampy przesuwał się, to wydawało się, że światłonośny owal pełza, podrygując z bólu. Wrażenie było tak silne, że Igonin musiał przekonywać sam siebie. To omam wzrokowy. Promień światła nie zmniejsza średnicy. Nic podobnego. To światło, a nie płyn w dziurawym worku. Mniej więcej o tym samym myślał Simakow. Tak, to nie Antarktyda chłodną nocą. Podobna przecież nie to samo. Ciemno jak u diabła w kieszeni, powiedział głośno. Radio obcięło wysokie tony i słowa zadźwięczały w uszach Igonina z poszczękiwaniem membrany. Należało przejść jeszcze około kilometra. Błyszczący, matowy, gąbczasty, biały, błękitnawy, to mętny, to znów przezroczysty lód pod nogami był wodorem, dwutlenkiem węgla, metanem, amoniakiem, neonem. Szli po powierzchni atmosfery. Par gazów nie było widać, ale istniały one, bo przesłaniały gwiazdy. Ludzie wiedzieli, że po obu ich stronach ciągnie się bezkresna równina, a nad głowami biliony lat kosmicznej pustki, a mimo to było im fizycznie ciasno. I gdyby nie trening, mogłaby owładnąć im psychoza zamkniętej przestrzeni, tak jak to miało miejsce podczas jednej z pierwszych wypraw na Transpluton. Chociaż szczelin i zapadlin mogli się nie obawiać, ręczne lokatory uprzedziłyby o nich na czas, to jednak Igonin i Simakow szli bez pośpiechu, z ową powolnością, jaka właściwa jest człowiekowi znajdującemu się w zamkniętej ciemnej przestrzeni. Była to typowa podświadoma reakcja dziennej istoty na nieprzenikniony mrok. Samo poruszanie się po Transplutonie, w przeciwieństwie do polarnych obszarów Ziemi, niczym im nie groziło. Nie było tu zmian pogody, nie było w dokładnym znaczeniu tego słowa wiatru, a tym bardziej huraganu. Planeta była sejsmicznie martwa. A jednak w obłoku par od czasu do czasu zaczynało coś się dziać. W pewnym momencie Igoniowi wydawało się, że promień latarki dał w ciemnościach słabiutki odblask. Jakby gdzieś wysoko nad głową zamigotał płatek śniegu. Potem zamigotało ich już kilka. Wątpliwości prysły. To były gwiazdy. Zasłona nocy opadała szybko i bezdźwięcznie. Początkowo oczyścił się nad jej głowami krąg. Opasywał go pierścień gazów. Obracając się, rósł w oczach, aż zlał się z horyzontem. Wyłączmy światło, powiedział Igonin. Nie, noc nie znikła. Nie mogła zniknąć w tej odległości od słońca. A jednak ludzie odetchnęli z ulgą. Nad nimi było niebo. Szerokie, gwiaździste, mroczne niebo, równie nieruchome jak wszystko dookoła. W każdym razie zrobiło się przestronniej.
Jak na komendę odwrócili się w tę stronę, gdzie nisko nad horyzontem stało słońce. Wielka żółta gwiazda, która tu nie dawała ani światła, ani cienia. Spojrzeli przed siebie. Czarna równina raptownie ginęła za horyzontem, nad którym ciągnęła się droga mleczna. Czuli się tak, jakby stali na skraju przepaści. Szeroka, lodowa płaszczyzna jakby zawisła nad przestrzeniami międzygwiezdnej pustki, w którą można było spadać przez całą wieczność, lecieć miliardy lat, nie sięgając dna. Oczywiście nie było to nic innego jak gra wyobraźni, a jednak niesamowite. Simakow zmusił się do uśmiechu. Zaczynam rozumieć tego mnicha. Pamiętasz obrazek w podręczniku, który doszedł do krańców ziemi i zajrzał w nicość? Ostatecznie co to za różnica, skąd się patrzy na gwiazdy? Różnica mimo wszystko jest, cicho odpowiedział Igonin. Psychologiczna. Tak, rozumiem cię. Wiemy, że znajdujemy się na krańcach systemu słonecznego i że tam, wyciągnął przed siebie rękę, nie ma niczego. Przy tych słowach obaj poczuli się tak, jakby spoza horyzontu powiał chłodny wiatr i chociaż skafander grzał tak jak przedtem, Simakow potrząsnął ramionami. Bzdura, powiedział głośno. Tam są inne gwiazdy, inne planety, a jeszcze dalej inne galaktyki. Kiedyś tam polecimy. Ostatecznie za nami jest taka sama pustka. Wcale nie taka sama. W końcu wiemy, że tam jest Ziemia, ciepłe słońce, stacje międzyplanetarne, ożywiona przestrzeń, dom. Wszystko to, czego nie ma przed nami. No, czas ruszać dalej. Gwiazdy ledwie rozjaśniały granie lodowych skał, znaczyły ich kontury, więc oczywiście nie można było iść przy takim świetle. Zapłonęły latarki. W ich blasku zniknęły wszelkie niezbyt jasne gwiazdy. Uczucie braku miejsca, zamknięcia opuściło ludzi. Ale kontakt z nieskończonością sprawił, że nie opuszczało ich uczucie otwartej, zbyt otwartej, zbyt gołej, obcej im przestrzeni. Psycholog byłby pewnie zauważył, że i to uczucie jest atawizmem wywodzącym się z czasów, kiedy przodkowie człowieka żyli w lesie. Atawizmem, który budzi się w mieszczuchu na pustyni, a u koczownika na widok nieznanych i mrocznych przestrzeni. Teraz światło dawało ludziom iluzję obrony, choć z punktu widzenia rozsądku wszystko to było bzdurą. Jakie bowiem znaczenie warunki zewnętrzne mogły mieć dla ludzi, którzy mieli na sobie skafandry? Pst, syknął Simakow. Co takiego? Nic, po prostu przyszła mi na myśl legenda o zamarzniętych dźwiękach. Głupia asocjacja myśli. Przecież to pod naszymi nogami to nie lód, to grobowe płyty. Tak sobie myślę, że skutymi mrozem, zagęszczeniami atomów, ciemnościami, ciszą i chłodem skończy się wszystko, kiedy zgaśnie ostatnia gwiazda.
A ktoś tu niedawno mówił o lotach do innych galaktyk. Tak, słowo lód nie jest tu na miejscu, ale innego niestety nie mamy. I cóż z tego? Może właśnie cel i sens rozumu zawiera się w tym, aby nie dopuścić do takiego zlodowacenia świata. Możliwe, ale na razie włada tu chłód i to działa na nerwy. Wyobraź sobie, że spacerujesz po Saharze. Od razu będzie ci lżej. Wkrótce jednak przekonali się, że nie wszystko skamieniało. W spadzistym wyżłobieniu przegrodził im drogę wąski pas nieruchomej cieczy. Jak w lustrze kropkami płonęły w niej gwiazdy. Promień latarki oświetlił dno. Ciecz była zupełnie przezroczysta. Głębokość jej nigdzie nie przekraczała 50-60 centymetrów. Simakow odczepił od pasa odległościowy analizator. Zaledwie quasi skupienie szlachetnych gazów. Chyba nie ma sensu omijać tej kałuży, co? A strach? Co strach? No, wchodzić. Kiedy człowiek pomyśli o temperaturze tej mieszanki. Przecież ona jest wszędzie jednakowa. Wiem. Simakow ruszył pierwszy. Igonin widział, jak ciecz bez plusku zamknęła się powyżej kolan Simakowa, jak drgnęły gwiazdy, rozeszły się kręgi, jak te kręgi zamarły. Usłyszał krzyk kolegi, któremu towarzyszył niezdarny gest. Rzucił się przed siebie, chcąc uprzedzić podejrzenia. Tak jak przypuszczał, płyn zamiast rozstąpić się pod podeszwą buta, otoczył nogę jak kamienna płyta. Ona mnie pochwyciła! Krzyknął Simakow, wykręcając się całym ciałem. Przecież to metastabilna ciecz! Wykrzyknął Igonin. Stój spokojnie, oswobodzę cię. Wezwanie było zbyteczne. Obaj wiedzieli doskonale, że stan metastabilizacji charakteryzuje się tym, że substancja jest płynna w temperaturze znacznie niższej od progu krystalizacji, ale wystarczy pyłek, dotknięcie, aby błyskawicznie zastygła. Wyciągnął nóż termiczny. Simakow już nie próbował się uwolnić. Patrzył tylko na swoje skute lodem nogi, które przerażały go swą bezbronnością. Przerażały go nie te pałąkowate, prześwitujące przez lód metaliczne nogi, ale te, które się w nich kryły, te gołe z krwi i kości. Strach ma swoje prawa i swoją strefę rzeczywistości. Igonin zaczął działać, gdy tylko zrozumiał przyczyny wypadku i pracował z realnym poczuciem rzeczywistości, która niczym według niego Simakowowi nie groziła, a wymagała jedynie wykonania szeregu czynności, wydobycia narzędzia, wycięcia lodu i uwolnienia towarzysza. Stan Simakowa był krańcowo różny. On został niespodziewanie schwytany i to schwytany przez coś, co już od dawna napawało go strachem. Dlaczego nie wyciągasz swego noża? Krzyknął do niego Igonin. Simakow jakby się ocknął, gdyż razem z kolegą zaczął ciąć lód.
No jakie było to zejście do mogiły wszechświata? Zapytał Igonin, kiedy Simakow uwolnił się wreszcie i zrobił pierwszy krok na sztywnych nogach. Dobra, dobra, nie patrz jak zaszczute zwierzę. Mamy mało czasu, ruszajmy. Dodał i odwrócił się pogwizdując. Mgła, która podniosła się w czasie cięcia lodu, była tak gęsta, że kiedy Igonin wydostał się z niej, z tyłu za sobą zauważył jedynie słabo tlący się ognik reflektora. Kołysał się on, to znikając, to znów urastając do rozmiarów ognistego oka. Nie możesz szybciej? Rzucił i długo czekał na odpowiedź, której nie było. Oczko reflektora zamarło i nie poruszyło się więcej. Oszołomiony patrzył jeszcze, nie wierząc w nieszczęście, ale już czując, że bardziej obawia się tego bezruchu, aniżeli milczenia przyjaciela. Simakow! Od krzyku zadzwoniło mu w uszach. Potem nastąpiła cisza, długa, mogąca przyprawić o szaleństwo, w której słabo zabrzmiało jedno jedyne słowo. Zamarzam. W głosie tym, który raczej odgadywało się niż słyszało, nie było ani strachu, ani walki, tylko pokora. Poderwał się z całych sił, mgła zakołysała się i wprost przed sobą zobaczył czarny posąg o białej twarzy z oczami, które były martwe i szklane. Dziko rozejrzał się dookoła, jakby gdzieś w pobliżu mogła się znajdować pomoc. Nad kopułą mgły stygły rzadkie gwiazdy, zaś z tyłu za nim leżała czarna równina, którą na moment rozjaśnił chaotycznie miotający się promień latarki. Za późno. Simakow był już tak samo nieruchomy i niemy, jak wszystko to, co go otaczało. Wnosząc ciało Simakowa do kabiny Skydra, Igonin nie widział ani pomagającego mu pilota, ani lekarza, który na widok Simakowa wydał okrzyk zdziwienia. On w myślach widział siebie na miejscu towarzysza, po kolana zakutego w lód. Mógł wtedy przewidzieć, ale nie przewidział, że właśnie przy takim ucisku może się ujawnić ukryty defekt skafandra, wbrew obliczeniom, wbrew doświadczeniu, wbrew temu wszystkiemu, co wiedzieli o jego niezawodności. Oprzytomniał dopiero wtedy, kiedy wszedł lekarz, który zamierzał rozpiąć skafander Simakowa. Ostrożnie. Ciepło, jeśli on nie całkiem zamarzł. Nie rozumie pan? Szyba hełmu nie jest zaparowana. Szybkim ruchem obnażył pierś Simakowa i przyłożył do niej kardioskop. Igonin aż się zatoczył. Głośne, wypełniające całą kabinę uderzenie serca eksplozją odezwało się w jego świadomości. Przekonał się pan? Lekarz podniósł głowę. Skafander wytrzymał, nie wytrzymał człowiek. Strach przed uduszeniem, strach przed zamkniętą przestrzenią. To teraz nowy podarunek dla medycyny. Kosmochłodofobia. Przyczyną omdlenia nie jest sam chłód, lecz lodowata myśl o nim. Rozumie pan? Ale jakże to tak? W kosmosie, w przestrzeni chłód jest tak samo straszny, a przecież nikt nigdy... W kosmosie nie ma on oblicza, odpowiedział lekarz, przygotowując strzykawkę. Może właśnie dlatego.